Jesteśmy na plantacji rzepaku odmiany Paradise. Jest to odmiana o rozbudowanej odporności genowej na wiele chorób. Posiada gen R L M siedem, jak również pełną paletę genów, które odpowiadają za odporność na werticiliozę, żółtaczkę rzepy. Naprawdę odmiana bardzo zdrowa. Trzeci rok w handlu. Opinie klientów są bardzo dobre. Tutaj widzimy w szczególności cechy, których nie posiadają inne rzepaki. Rzepak nawet już wiosną bardzo intensywnie się rozwija, tworzy bardzo mocną szyjkę korzeniową i układ korzeniowy. System korzeniowy jest rozbudowany blisko dwadzieścia procent intensywniej niż w klasycznych odmianach. Dzięki temu pobiera bardzo intensywnie azot. Naturalną cechą odmiany Paradise jest wysoka masa tysiąca ziaren i wyjątkowo wysokie zaolejenie, powyżej sześćdziesięciu dwóch procent niekiedy, więc świetne parametry plonu. Tutaj widzimy duże łuszczyny bez cechy osypywania się do momentu zbioru. Mamy tutaj do czynienia z twardym zawodnikiem, który pomoże nam utrzymać ten plon, dowieźć do samego końca. Tutaj widać to na plantacji już w polu.